Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia, witam się z wami serdecznie. Oczywiście odczytam wam horoskop na 12 znaków zodiaku na kolejny tydzień, więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi, koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to uważaj, bo możesz coś stracić cennego i możesz wszystko zaczynać od początku. Związki, które od dłuższego czasu się nie układały, one dobiegną do końca i znajomości. Jeśli chodzi o zdrowie, to transformacja, przemiana. Na pewno problemy twoje się zakończą. Przed tobą nowy etap w życiu, pokonanie problemów zdrowotnych. W pracy może wydać ci się czymś małym, prozaicznym, ale w perspektywie przyniesie to stabilizację i dobre zyski. Także w pracy będzie się układać, nie zrażaj się małymi trudnościami. A kartą tygodnia jest świat. Więc zakończenie i nowy etap w życiu przed tobą. Przed tobą nowe możliwości, spełnienie marzeń. Wiele z Was teraz może gdzieś właśnie pojechać w jakąś podróż życia. Wielu z Wam może właśnie przyjść na świat teraz potomstwo. I wiele z Was też może powiedzieć sakramentalne tak. Byk. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to dostaniesz prezent od miłości, jakieś wielkie szczęście. Być może przyjdzie czas na oświadczyny, ale też wiele z Was powie w tym czasie sakramentalne tak. Ja widzę legalizację związku. Jeśli się zastanawiasz, czy jest to dobra decyzja być z tą osobą, czy dobra jest to decyzja właśnie zalegalizować związek, czy dobra jest decyzja pójść na spotkanie z daną osobą, więc jak najbardziej tak, nie zastanawiaj się, bo jest to wszystko warte. Jeśli chodzi o zdrowie, to transformacja, przemiana, pokonanie problemów. Pracy Ci nie zabraknie i na pewno tydzień będzie dominował właśnie praca, będzie najważniejsza. A kartą tygodnia jest siódemka pucharów. Karty mówią, żebyś się zastanowił, czego chcesz, dążył do tego, a to osiągniesz. Panna. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to widzę, że takie trochę oziębienie. Na pewno twój partner nie będzie pokazywał tych uczuć. Tobie tych uczuć może być właśnie mało, ale też Pokazuje się jakaś rywalizacja w życiu, no i też jakaś czeka Ciebie rozmowa w sprawie uczuć. Jeśli chodzi o zdrowie, to przed Tobą jest czas taki trochę trudny czas, będziesz walczyć o zdrowie, o wyjście z problemu zdrowotnego, ale warto, dlatego że pokonasz to i osiągniesz to, co chcesz. Jeśli chodzi o pracę, to uważaj, w pracy jakaś kobieta może stwarzać problemy. No i też jakieś niekoniecznie dobre prace mogą właśnie teraz się zakończyć. Coś może się właśnie zakończyć. A kartą tygodnia jest walet pentakli, więc na pewno jakieś dodatkowe pieniądze od Ciebie czekają i jakaś osoba może Tobie pomóc w jakichś sprawach. No i na Twój tydzień będzie miał wpływ zodiakalny byk. Żywioł powietrza, wodnik. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno czeka Ciebie jakaś rozmowa. No i też widzę, że jakaś rywalizacja, no i mężczyzna może mieć uczucie, ale on tego nie pokazuje. No jakiś taki zimna osoba znowuż do Twoich drzwi będzie pukała, a to jest Ci raczej niepotrzebne. No i czekają Cię jakieś wiadomości. Jeśli chodzi o zdrowie, to pokonanie problemów, stabilizacja, a w pracy czekają Ciebie jakieś wiadomości, niekoniecznie mogą być one dobre. Coś musisz przeczekać i coś właśnie może się zakończyć. A kartą tygodnia jest głupiec, więc pokonanie wszelkich problemów, nowy początek. No i też karty mówią, żebyście się nie zachowywali głupio i wiele z Was może właśnie będzie musiało zaopiekować się dzieckiem. Bliźnięta. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będzie teraz takie ożywienie, będziesz wiedział, czego chcesz i na pewno osiągniesz w sprawach uczuciowych to, co chcesz. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę, że czeka Ciebie kontakt z lekarzem, ale też walka z uczuciami. O kobiety w ciąży powinny bardzo uważać na siebie w tym czasie. No i też czeka Was jakaś podróż, być może związana ona właśnie z leczeniem, ze zmianami, które przyniosą pozytywne zmiany. Jeśli chodzi o pracę, to na pewno dobre spółki Was czekają, ale sympatyczne spotkanie w pracy. A kartą tygodnia jest walet buław, więc dobra wiadomość, nowy początek przed Wami. Waga.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to właśnie teraz waga może spotkać kogoś do stałej relacji i to coś przekształci się w bardzo pięknego, trwałego. W starych związkach też odnowienie uczuć, tak jakby się wszystko od początku u Was zaczęło. Przed Wami bardzo pomyślny czas. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno będą jakieś wyniki, jakieś podejmowane decyzje w sprawie Twojego zdrowia i one będą słuszne. Jeśli chodzi o pracę, uważaj, bo jakaś osoba będzie chciała Ciebie wykorzystać, będzie chciała trochę Ciebie zmanipulować. Ty musisz wykazać się inteligencją. A kartą tygodnia jest ósemka buław. Jakieś ukryte uczucia przed Tobą, ale też wiele z Was może wejść w jakiś potajemny związek, jakiś romans przed Wami. Żywioł ognia, baran. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to wiele z Was może pojechać do osoby bliskiej Twojego serca, ewentualnie Ty wyruszysz w jakąś podróż. Czeka Was bardzo sympatyczny czas w sprawach uczuciowych, w sprawach miłosnych. Na pewno będzie to wyjątkowy tydzień. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno pokonanie problemów zdrowotnych, tylko nie lekceważ. Jeśli się coś dzieje, skonsultuj to z lekarzem i szybkie pokonanie problemów. W pracy czeka Ciebie rozmowa i jakaś właśnie rywalizacja. I też będzie się musiał okazać inteligencją w jakich sprawach właśnie pracy, bo będziesz musiał przeprowadzić jakąś rozmowę. A kartą tygodnia jest król pucharów, więc w Twoim towarzystwie jest jakiś miły człowiek, dobry człowiek, ale on lubi trochę przekłamywać i nie do końca będzie chciał się wywiązywać ze swoich obietnic. Na Twój tydzień będzie miał wpływ zodiakalny Skorpion i Waga. Lew. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będzie się zastanawiał, czy iść na tą randkę, czy kontynuować tą znajomość, czy będziemy razem, więc na pewno wszystko się poukłada i wszystko pójdzie w dobrym kierunku. Na pewno się nie rozstaniecie, na pewno u Was się poukłada wszystko. Jeśli się zastanawiasz nad związkiem, to będziecie razem i warto iść na to spotkanie, jeśli macie jakieś właśnie spotkania. Jeśli chodzi o zdrowie, to pokonanie problemów, ale też jest wyjazd w sprawach zdrowotnych, być może jakieś sanatorium, które poprawi Twój stan zdrowia i to będzie dobre i korzystne. Jeśli chodzi o pracę, to czeka Was jakiś romans w pracy, a kartą tygodnia jest walet pucharu, więc Pojedziesz do osoby bliskiej twojego serca albo ktoś ciebie odwiedzi. No być może wiele parom właśnie przyjdzie na świat teraz właśnie potomstwo. Na twój tydzień będzie miał wpływ jakiś zodiakalny skorpion. Strzelec. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o strzelca, to w uczuciach totalna przemiana, transformacja. Na pewno jakieś niekorzystne związki, znajomości się zakończą. Przed tobą nowy etap w życiu. Wiele z Was wejdzie w nowy związek, w nowy czas, który przyniesie Wam naprawdę dużo pomyślność i powodzenie. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę jakaś rozmowa, pokonanie problemów, ale też wyjazd Ciebie czeka. Być może będziesz musiał się nagle udać do lekarza. Wiadomo, ząb zaboli, głowa zaboli, no jakiś taki nagły spontan. Jeśli chodzi o pracę, to widzę w pracy jakieś spotkanie, być może pójdziecie na jakąś imprezę zakładową, być może ktoś Ciebie zaprosi na jakieś spotkanie właśnie z pracy. No i w pracy stabilizację i przypływ gotówki, być może awans, być może podwyżka. A kartą tygodnia jest król buław, więc jakiś mężczyzna dobry, ciepły będzie Ci pomagać w jakichś sprawach. Na Twój tydzień będzie miał wpływ jakiś zodiakalny lew. Żywioł wody, rak. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to przed Tobą bardzo piękny okres, dobry czas. Wiele z Was pójdzie na jakieś spotkania, jakieś randki. W Waszych sprawach osobistych naprawdę rewelacyjne przemiany. Duże szczęście, duże powodzenie w uczuciach, w miłości. Jeśli chodzi o zdrowie, no mogą być jakieś problemy, ale Ty szybko je pokonasz. Karty mówią, żebyś po prostu nie nadużywał nieraz jakichś używek, bo co za dużo, to niezdrowo. Jeśli chodzi o pracę, to uważaj na jakąś osobę podstępną, która może mieć jakieś podwójne oblicze i będzie siała jakieś plotki. No i też widzę dużo pracy, natłok pracy, nudzić się nie będzie. A kartą tygodnia jest czwórka miecz, więc możesz mieć jakieś problemy ze zdrowiem albo chora sytuacja, ale to wszystko się uzdrowi, wszystko się poukłada, wyjdzie z tego. Na twój tydzień będzie miał wpływ jakiś drugi rak i jakaś zodiakalna ryba. Skorpion.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to przed Tobą bardzo pomyślny czas. Będziesz bardzo dobrze postrzegany. Właśnie teraz możesz w uczuciach osiągnąć to, co chcesz. I na pewno będzie to coś dojrzałego i sensownego. Jeśli chodzi o zdrowie, uważaj, nie nadużywaj jakichś używek. Masz problem i co za dużo, to po prostu niezdrowo. Pomyśl, co się dzieje, co ci dokucza i warto to skonsultować z lekarzem. Jeśli chodzi o pracę, możesz mieć problem z jakąś kobietą, która będzie ci stwarzać problemy, ale też ta kobieta tak jakby zniknie z tej pracy, tak jakby zakończy pracę i już nie będziesz musiał po prostu z tą osobą się spotykać. A kartą tygodnia jest As darów. To przychód dużych pieniędzy z niewiadomego źródła, spadek, wygrana. Warto, żebyś teraz zagrał w gry liczbowe, bo masz szansę wygrać. Ryby. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to czeka ci taka jakaś samotność, odosobnienie. Wiele związków może właśnie w tym czasie się zakończyć. Poczujesz taką pustkę, poczujesz potrzebę pobycia trochę samemu, pomedytować. Taki właśnie przed tobą jest czas. Jeśli chodzi o zdrowie, to też uważaj na zdrowie, co za dużo to niezdrowo. Uważaj na układ krążenia, na serce, a w pracy musisz o pracę zawalczyć, musisz się postarać, żeby ta praca była. Musisz pokonać jakiś problem swój zawodowy. A kartą tygodnia jest głupiec, więc nowy początek przed tobą, pokonanie wszelkich problemów. No i też karty mówią, żeby się nieraz nie zachowywał głupio. No i być może wiele z Was będzie musiało zaopiekować się dzieckiem. Moi kochani, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu tygodniowego. Żegnam się z Wami serdecznie i oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek już za tydzień. Dziękuję za uwagę.